Witam wszystkich, z tej strony Patryk. Dzisiaj, jak obiecałem, miał być odcinek, miał być z wymiany tego. To jest od, nie wiem, od jakiegoś motoru. No, po prostu tu zmiana świateł. Tu miały być kierunki, ale w oryginale ma być. Tu trąbienie. Tu, a tu miganie świateł. No, Romet Kadet. Nie wiem. Ładnie, bak zalany paliwem, żeby nie zardzewiał. No, jestem jego drugim właścicielem. Pierwszym był mój dziadek. U mnie są nowości w oryginale. No, jedynie to trzeba zmienić i schowek dokupić. A tak to jest dobrze. Wszystko z nim w oryginale. Bo jak ten odblask się świeci. Tu jest mój BMX-ik. W następnym roku kupię do niego pegi. No to przejdźmy dalej. Pokażę Wam traktor. Właśnie to jest Ursus C360. Stąd się wzięła nazwa Retro Ursus. Więc widzimy się po krótkiej przerwie. Tak wygląda traktor Ursus C360. Ładnie wszystko zrobione. Zabudowa, żeby było cieplutko oczywiście. No. Ładnie. No to nie jest żaden Perkins. To jest zwykła 60. Może jak mi się uda, to spróbuję wmontować zdjęcie, jak wcześniej wyglądał, jak znajdę jakieś. Oświetlenie jest. Konkretne oświetlenie. O, świecąca się lampka w środku. Jeszcze do malowania jest, ale to na wiosnę, bo po co teraz w zimno malować, jak może coś nie wyjść. No. Na siłownik, żeby trzymało maskę. Nie poci się. Wszystko dobrze. No to <clears throat> To wezmę, otworzę go kluczykiem, no i pójdę po kluczyk i no i się zobaczymy po przerwie. No to widzimy się już po przerwie. Tak jak mówiłem, do malowania niektóre elementy tu już pomalowane. No i trzeba będzie. Wszystko ładnie zrobione. O, to ostatnio odpadło, ale to się przyczepia. O. Przy okazji jest okazja do przyczepienia. O. No i ładnie. Tu głośniczek. Pulpit C360. Oczywiście. Ładowanie, smarowanie. Tu kontrolki wypadały. Do teraz są tu. Smarowanie i ładowanie. Odpalanie jest pod spodem. I tu, co najfajniejsze. Właśnie po co są te głośniki, jak nie ma radia? Jest radio. Tu obudowa od malucha. Godzina jest. Światełka. No, dach się otwiera. Oczywiście lusterka są. Wszystko tu ładnie zabudowane. O, szyba ładnie się otwiera. Siłownik od Volkswagena T4. Od klapy. Ładnie dociąga. O, ładnie przyciąga. Tylko to już potem zamknę tą szybę. Wycieraczka z przodu, z tyłu. No i co tu więcej mówić. Chłodzenie jest na lato. No. Zamknięcie. Oryginalnie w 60 w Sokółkach kabinach było tu, że dwa takie uchwyty i rozsuwane, przykręcane tutaj. Ale w sumie na siłowniku jest lepiej. Zamykanie dorobione, bo oczywiście było na tamto zamykanie. Ładnie drzwi się fajnie otwierają. O. Może jest tu takie zabezpieczenie, żeby nie latały. No i się odblokowuje. No to tradycyjnie coś zagramy. No to zagramy rezerwę.
No to pamiętajcie o łapce w górę, zasubskrybujcie tam na dole kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby zobaczyć wszystkie filmy, <clears throat> które nagram, będą Wam przychodzić. No to, tak jak Jarek to mówi, na razie, cześć!